Cześć, witam Cię w kolejnym filmie na tym kanale. Postanowiłem, że odświeżę poradnik do planche, dlatego jeżeli chcesz nauczyć się tego elementu, to dobrze trafiłeś. Tworząc ten scenariusz, bazowałem oczywiście na moim e-booku, który ma ponad dwieście stron, więc siłą rzeczy nie byłem w stanie zmieścić wszystkich informacji w tym kilku lub kilkunastominutowym filmie. Dlatego jeżeli będziesz chciał dalej zgłębiać wiedzę na temat tego elementu, to w opisie znajdziesz link, gdzie będziesz mógł odebrać darmowy fragment e-booka dotyczący omówienia techniki i zobaczyć, jak to wygląda. A teraz nie przedłużajmy więcej i lećmy z tematem. Planche to element statyczny polegający na utrzymaniu prostego ciała w jednej linii na prostych ramionach, równolegle do podłoża. Bez wątpienia to jeden z trudniejszych elementów w workoucie. Figura zaczerpnięta jest z gimnastyki sportowej, gdzie wykonuje się ją głównie na kołach. Jeśli chodzi o mięśnie zaangażowane w element, to do mięśni głównych pracujących w elemencie możemy zaliczyć mięsień naramienny przedni, mięsień dwugłowy ramienia, zespół mięśni przedramion. Natomiast do pomocniczych mięsień piersiowy większy, mięsień piersiowy mniejszy, mięsień zębaty przedni, zespół mięśni nadgarstka, mięsień prosty brzucha, mięsień prostownik grzbietu, mięsień równoległoboczny, mięsień dźwigacz łopatki, a także czworoboczny lędźwi. Minimalnie zaangażowane będą mięśnie czworogłowe uda, mięsień przywodziciel długi i krótki, a także mięsień krawiecki, pośladkowy i mięśnie szyi. Jak możemy zauważyć, podczas wykonywania planche pracuje praktycznie całe nasze ciało, jednak największe obciążenie przyjmuje staw ramienny. Jeśli chodzi o czas nauki, to nie da się jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie, ile zajmie nauka. Trzeba po prostu uzbroić się w cierpliwość, szczególnie podczas pierwszych sześciu miesięcy treningów. Najważniejsze czynniki, jakie mają wpływ na czas nauki, to wzrost, waga, wiek, przebyte kontuzje, doświadczenia treningowe, a także styl życia. Niestety, jako że element polega na dźwigni, osoby wyższe będą miały dużo trudniej nauczyć się tego elementu. Żeby zrozumieć technikę w planche, przede wszystkim należy się nauczyć rozróżniać ruchy w obrębie łopatek i miednicy. Są to podstawy, które powinieneś już znać. Plusem jest to, że odpowiedniej techniki możesz uczyć się w klasycznym podporze do pompki. Jeśli chcesz nauczyć się planche na ziemi, nadgarstek ustaw pod kątem czterdziestu pięciu stopni, jeśli na paraletkach, ustaw go neutralnie. Supinacja i pronacja to cięższe warianty i polecam panować je na dalszych etapach.
Staw łokciowy musi być koniecznie wyprostowany. Jest to jeden z najważniejszych elementów planche. Biceps delikatnie zrotuj do zewnątrz. Głowa delikatnie wysunięta ku przodowi. Jeśli chodzi o łopatki i obręcz barkową, najlepszym ustawieniem będzie delikatne oddalenie łopatek od kręgosłupa i wysunięcie barków w przód, czyli protrakcja. Jednak co jest bardzo istotne, to musi być bardziej zaakcentowany ruch, a nie maksymalna protrakcja. W przypadku gdybyśmy wykonali pełną protrakcję, skutkowałoby to sprężeniem z ruchem zgięcia kręgosłupa, czyli nadmiernym garbem i byłoby to mniej optymalne dla naszego aparatu ruchu. Równocześnie ważne jest delikatne obniżenie barków w dół, czyli ruch do depresji. Tutaj tak samo nie przesadzamy. Jeśli chodzi o kwestię miednicy, delikatne tyłopochylenie będzie w porządku. Najważniejsze jest, aby nie dopuścić do przodopochylenia miednicy lub maksymalnego wypłaszczenia odcinka lędźwiowego. W kwestii nóg staw kolanowy wyprostowany, a stopy ustawione w zgięciu grzbietowym lub podeszwowym, tak naprawdę tutaj pełna dowolność. Wszystkie wymienione przeze mnie elementy możesz praktykować w zwykłym podporze do pompki, stopniowo pogłębiając wychylenie. Jest to pierwszy etap nauki planche. W tym filmie przedstawię Ci moją metodykę nauki, którą zawsze polecam, gdy ktoś pyta mnie o radę, którą wykładam na szkoleniach i którą stosuję w pracy z podopiecznymi online. Jeśli chcesz, abym Tobie pomógł w układaniu planu treningowego lub prowadził Cię online, skontaktuj się ze mną na karol małpa workout athlete kropka p l. Tak jak mówiłem wcześniej, pierwszym etapem jest opanowanie poprawnego wychylenia w figurze. Oczywiście, żeby to zrobić, upewnij się, że masz odpowiednie przygotowanie motoryczne. W pierwszej kolejności sprawdź, czy nie masz problemu z takimi ćwiczeniami jak hollow body, podpór przodem, pompki, dipy czy podciągnięcia. Głównym celem wykonywania ćwiczeń bazowych jest adaptacja organizmu, budowanie świadomości ciała, kontrola i podstawa siłowa do trudniejszych ćwiczeń głównych. Drugim etapem powinna być nauka stania na rękach. Możesz zadać sobie pytanie, co ma stanie na rękach do planche? Otóż bardzo dużo. Stanie na rękach świetnie wzmacnia obręcz barkową i poprawia świadomość ciała. Dodatkowo daje solidną bazę do trudniejszych ćwiczeń, które będziesz musiał wykonywać na dalszym etapie. W dalszej kolejności powinieneś skupić się na pompkach w staniu na rękach i nauce wszelkiego rodzaju presów. Równocześnie dalej praktykuj wychylenie do planche. Możesz pokusić się także o pompki w wychyleniu czy regresję planche. Dobrym pomysłem byłoby także nauka pompki dziewięćdziesiątki. Możesz stosować także ćwiczenia na siłę prostych ramion, aby zaadaptować stawy łokciowe i wszelkie przyczepy do tej pracy. W trzecim etapie, zakładając, że umiesz wykonywać już pompki w staniu na rękach, podstawowe presy, początkowe progresje takie jak tuck czy advanced tuck nie sprawiają Ci problemów, możesz dodać ćwiczenia główne. Powinieneś być już do nich odpowiednio wzmocniony. Jakie to są ćwiczenia? Box planche hold, a także box planche press, powolne negatywy ze stania na rękach, wyrzuty nóg, podbijanie do pozycji, swingi, przytrzymanie pozycji w odciążeniu gumy oporowej.
Z pewnością nie będziesz w stanie wykonać tych ćwiczeń od razu w idealnej formie, dlatego ciągle monitoruj technikę i sprawdzaj, co możesz poprawić. Gdy opanujesz straddle planche, śmiało możesz już powiedzieć, że umiesz ten element. Jednak jeżeli będziesz chciał uczyć się fulla, pierwsze opanuj pompki w straddle planche'u i presy w straddle planche'u. Da Ci to solidną bazę i full przyjdzie Ci oczywiście dużo łatwiej. Jeżeli chodzi o błędy w metodyce nauki, pierwszym jest bazowanie tylko i wyłącznie na progresjach. Progresje początkowe dobrze sprawdzą się, gdy zaczynasz trenować planche, jednak w pewnym momencie spotkasz się ze ścianą, którą ciężko będzie Ci przeskoczyć. Po prostu różnica w trudności na pewnym etapie jest na tyle duża, że nie będziesz w stanie optymalnie progresować. Dlatego właśnie warto jest posiłkować się także innymi ćwiczeniami i uczyć się tych prostszych elementów, które zbudują Ci odpowiednią siłę. Zwróć też uwagę na sam aspekt wychylenia w pozycji tuck i full. W docelowej wersji wychylenie jest dwukrotnie większe, co znaczy, że o ile tuck buduje podstawową świadomość ciała do elementu, tak nie buduje siły w odpowiedniej pozycji. Drugim częstym błędem podczas nauki jest pominięcie podstaw i porwanie się na głęboką wodę. Albo nie będziesz w stanie optymalnie progresować i odpuścisz, albo nabawisz się kontuzji i za tym idzie również odpuścisz. Ok, omówiłem błędy podczas metodyki nauki, ale nie omówiłem jeszcze błędów, jakie można popełnić w samym elemencie, a jest tego dosyć dużo. Pierwszym jest ugięcie stawu łokciowego, drugim łopatki uciekające do retrakcji, trzecim wygięcie w odcinku lędźwiowym, czwartym zawyżenie pozycji, piątym brak siły na uniesienie kończyn dolnych, szóstym nadmierna kifoza odcinka piersiowego, siódmym przykurcze w kończynach dolnych, ósmym niepoprawne ustawienie kręgosłupa szyjnego i dziewiątym niepoprawne ustawienie nadgarstka na podłożu lub paraletce. Ok, ale w zasadzie jak to planche trenować? Udzielę Ci kilku dobrych wskazówek. Po pierwsze, układając plan treningowy, nie trenuj więcej niż pięć razy w tygodniu. Idealnym przedziałem będzie przedział od trzech do pięciu, wychodząc od liczby trzy, stopniowo słuchając się swojego organizmu wraz z doświadczeniem dokładaj kolejne bloki treningowe i nie przekraczaj liczby pięciu, ponieważ jeżeli będziesz trenował sześć czy siedem razy w tygodniu, to albo nabawisz się kontuzji, albo doprowadzisz do przetrenowania i tym samym nabawisz się kontuzji. Drugą radą jest to, abyś nie skupiał się tylko i wyłącznie na płaszczyźnie push, ponieważ doprowadzisz do dysproporcji w swoim ciele. Ważne jest to, abyś trenował także antagonistyczne partie w ciele, co za tym idzie wykonywał płaszczyznę pull. Idealną sytuacją jest, jeżeli jednocześnie uczysz się planche i front levera. Trzecią radą jest to, abyś dopasował odpowiednio trening do swoich możliwości i nie porywał się tym samym na głęboką wodę. Czwarta rada to stosowanie deloadu. Co około sześć tygodni zmniejsz delikatnie intensywność i objętość, aby ciało mogło się odpowiednio regenerować.
Aby delikatnie zwiększyć postępy, stosuj większą przerwę pomiędzy seriami. W przypadku elementów ważniejsze jest, abyś wykonał delikatnie lepszą jakościowo pracę, co przełoży się na bardziej efektywną serię i na większy progres, no chyba że zależy Ci na wytrzymałości. Rada numer sześć. Stawiaj na jakość ćwiczenia, a nie na ilość powtórzeń. Rada numer siedem. Monitoruj technikę podczas ćwiczeń. Nagrywaj swoje próby, analizuj, wyciągaj wnioski. Ostatnia rada, numer osiem. Nie zapominaj o rozgrzewce, szczególnie w przypadku elementu, jakim jest planche. Po przeprowadzeniu ankiety, czy zdarzyła Ci się kontuzja lub przeciążenie podczas treningu planche, wyniki były zatrważające. Aż osiemdziesiąt siedem procent osób podczas nauki doznało kontuzji lub przeciążenia. Najczęściej problem dotyczył nadgarstków, przedramion i obręczy barkowej. Co za tym idzie, bez wątpienia planche jest dosyć niebezpiecznym elementem i aby nie uszkodzić się podczas treningu, ważne jest, abyś stosował odpowiedni trening prewencyjny, a także skupił się na regeneracji. To, jak dobrać ćwiczenia prewencyjne, będzie zależało od Twoich braków mobilnościowych, przebytych kontuzji, a także słabych ogniw w Twoim ciele. Dlatego zawsze przed rozpoczęciem treningów, aby robić to poprawnie, należy albo skorzystać z usług specjalistów, albo poświęcić czas i zgłębić wiedzę na własną rękę. Postanowiłem, że do tego filmu wrzucę blok treningowy, który świetnie sprawdzi się dla osoby początkującej, dlatego jeżeli jesteś taką osobą i chcesz zacząć trening planche, możesz śmiało z niego skorzystać. Znajduje się on na końcu filmu, ale zanim do niego przejdę, mam dla Was coś bardzo fajnego. Tak jak mówiłem wcześniej, w opisie tego filmu znajduje się darmowy fragment e-booka, który możesz odebrać już teraz. Gdybym chciał dokładnie wejść w każdy temat, który tutaj poruszyłem, ten film trwałby około trzy cztery godziny, dlatego jeśli chcesz zwiększyć swoją wiedzę i efektywnie uczyć się planche, zachęcam do zapoznania się z tym materiałem i wspierania mojej pracy. Aktualnie wystartowałem też z promocją minus trzydzieści procent na plan treningowy lub pierwszy miesiąc prowadzenia online, ale obowiązuje limit tylko pięciu osób, więc jeżeli chcesz skorzystać, polecam się pośpieszyć i napisać na maila karol małpa workout athlete kropka p l. Mam nadzieję, że ten film się Wam spodobał. Do zobaczenia w kolejnym filmie i życzę Wam owocnych i udanych treningów.